Co pan sądzi o antykowidowcach? Mówią, że wirus to ściema, żeby nie chodzić w maseczkach, w sobotę organizują protest. Proszę państwa, ja rozumiem, że takie kreatury jak Braun czy Korwin Mikke, bujające się po salonach warszawskich w towarzystwie innych lekkoduchów, leni i osób dębiących grosz publiczny, marnujący pieniądz podatnika, żyją w komfortowych warunkach. Nie muszą podróżować ani zatłoczonymi środkami komunikacji, ani pracować w miejscu szczególnie zatłoczonym, gdzie są przypadkowe osoby. Także nie są w grupie ryzyka. Twierdzą, że politycy i dziennikarze wymyślili tę epidemię. Zapominają o lekarzach. Pytam wprost, czy Korwin Mikke, Braun i ich wielbiciele twierdzą, że wszyscy lekarze na całym świecie to banda spiskowców i sukinsynów, że wszyscy pracownicy służby zdrowia od Chin przez Rosję, Niemcy, Wielką Brytanię, Włochy, Hiszpanię, Stany Zjednoczone to jest banda łotrów? Odpowiedzcie sobie sami na to pytanie. Niech organizują protest. Może się pozarażają, będzie z nimi spokój. Widzieli Państwo płuca tego człowieka, któremu, a, który przeszedł transplantację, wymieniono mu płuca w Polsce. Pracownik służby zdrowia. Gdyby nie transplantacja, nie przeszczep, umarłby. Pokazane były te płuca, wyglądały jak wątroba. Ta choroba naprawdę istnieje. Kto twierdzi, że nie, jest skończonym łotrem i łgarzem. Czy słyszał pan, że jutro w Lublinie ma być spotkanie Grupy Wyszehradzkiej razem z Ciechanowską? Tak, słyszałem o tym. Panie Marianie, co pan sądzi o Stanisławie Michalkiewiczu? No, od dłuższego czasu zupełnie nie zgadzam się z panem Stanisławem. Jest mi bardzo przykro, no bo zaczynał jako publicysta naprawdę patriotyczny, prawicowy, pisał do Gazety Polskiej i w innych pismach o charakterze patriotycznym. Teraz mocno przeszedł na stronę tych oszołomów od Brauna. Niektórzy twierdzą, że na starość człowiek mądrzeje, niektórzy głupieją. Zresztą to, że pan Stanisław Michalkiewicz postępuje cynicznie, <laughs> zadawał pytanie, powątpiewając w to, czy redakcja Idź Pod Prąd może utrzymywać się z datków, czy to zupełnie wystarcza, sugerując, że tam są jakieś nie wiadomo skąd pieniądze, pewnie żydowskie. Nie miał na to dowodów, zresztą był na programie w redakcji Idź Pod Prąd, był dobrze przyjęty, nikt mu tam krzywdy nie robił, a, czyli przejrzał kąty, potem pyskował, że to tak bogato, a to skąd te pieniądze. A potem jak mu bieda w tyłek zajrzała, to sam robił ściepę, żeby mu ludzie uratowali cztery kąty, bo by nie miał gdzie mieszkać. Czyli jak się chce, to można się utrzymać z datków swoich zwolenników. Czyli uważa Michalkiewicz, że jego zwolennicy mogą go utrzymywać, a na przykład redakcja Idź Pod Prąd nie mogła być utrzymywana. No, hipokryta. Panie Marianie, co to za ciekawy